Cześć. To ja, jedyny wspaniały Naruciak, a to wspaniałe Ciunkaj na drzwi. Dzisiejszy ciężki film i ciężki paradokument ma sponsora, Bakomę, a dokładnie to Twist Yourself. Dziękuję ślicznie Bakoma za sponsorowanie moich odcinków. Szybko się napiję i lecimy z odcinkiem, więc nie patrzcie.
Oczywiście dzisiejszym paradokumentem, jak można byłoby się spodziewać, będzie... Bo to jeden z tych paradokumentów, w którym znajdziemy chyba najwięcej dziwnych odcinków. Zobaczmy, kto umrze tym razem.
Było niedzielne popołudnie. 25-letnia Karolina Grabowska, która dzień wcześniej wyszła za mąż, szykowała się na poprawiny. W domu oprócz niej był jeszcze młodszy brat, Kuba, który bawił się z sąsiadem Adrianem.
Halo?
Podczas gdy Karolina zastanawiała się, jak ratować przeznaczoną do sprzedania w komisie suknię ślubną, jej młodszy brat bawił się w ganianego z kolegą z sąsiedztwa.
Złap mnie, złap mnie.
Widzieliście to potknięcie? Już powinno jechać 112.
Co ty chcesz, żebym się zabił?
Nie pękaj, przecież żyjesz. Znudziło mi się to bieganie, chodź na telewizję.
A co z chodnikiem?
Potem położysz, ho.
Co za chuligany, dywanik? Zostawić? Taki rozwalony?
Mama mówiła, że chodnik musi leżeć na schodach. Schody są śliskie.
On tak mówi, jakby serio ktoś umarł, a to tylko dywanik, który został odklejony ze schodów. Dlaczego już każdy wie, co tu się wydarzy?
Wystarczyła zaledwie chwila nieuwagi, by dobrze zapowiadające się niedzielne popołudnie zamieniło się w dramat.
Gdy usłyszałem krzyk siostry, wiedziałem, że coś się złego stało.
Ten dzieciak ma w sobie tyle emocji.
Co ci się stało?
Nie wiem, może na buzi ma kolce.
Pomóż mi, Kuba! Moja ręka! Nic nie widzę!
Ja nie wiem, co mam robić.
Muszę do domu.
Jak widać, kolega Kuby umie sobie poradzić w trudnych sytuacjach i na przykład woli pójść do domu.
Do domu.
Kuba, pomóż mi!
Boję się, nie umieraj!
To na pewno jej pomoże.
Zadzwoń na pogotowie! A, moje oczy! A, wykręć numer 112!
Nigdy wcześniej nie dzwoniłem na ten numer, nie wiedziałem, co mam mówić.
Ta mowa to jest mowa demonów, która nie posiada żadnych emocji.
Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego operator Malwina Kucner.
Była oczywiście...
To ona odebrała telefon od przerażonego chłopca.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer 10. W czym mogę pomóc?
Halo?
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 Proszę pani, niech pani nam pomoże.
Halo, słyszysz mnie? Dzwonił chłopiec, był bardzo zestresowany. Często zdarzają mi się takie sytuacje. Musiałam poprowadzić tę rozmowę w taki sposób, aby przełamać jego strach i dowiedzieć się, z czym do mnie dzwoni. A przede wszystkim wykluczyć potencjalny żart. Jak masz na imię?
Kuba.
Cześć Kuba, czy wszystko dobrze?
Nie!
Nie!
Kuba, dodzwoniłeś się na numer alarmowy. Czy coś się stało? Możesz mi powiedzieć?
Nie!
Karolina spadła ze schodów, mama będzie zła, bo Adam zabrał chodnik, a ja usiadłem przed telewizorem.
Mama będzie zła, więc po co dzwonisz? Jeszcze ktoś się dowie.
A jesteś sam z Karoliną?
Tak.
Podasz mi wasz adres?
Nie!
Stop it. Get some help.
Kubuś, w porządku, ta pani nam pomoże. Podaj adres.
No na razie jakoś niespecjalnie chcę wam pomóc.
Dobrze, Kuba, bardzo dobrze mama ci mówiła. Nie wolno podawać adresu osobom obcym, ale w tym wypadku potrzebna jest pomoc. Karetka musi wiedzieć, gdzie przyjechać. Podasz mi go, proszę?
Ulica Kwiatowa.
Świetnie, a numer?
65.
Zapisuję.
Powiedz mi, Kuba, a Karolina to jest twoja koleżanka?
Nie!
Siostra?
Tak.
Dobrze, już wysyłam pogotowie. Kuba, możesz włączyć telefon na tryb głośno mówiący? Potrafisz?
Gra w Minecrafta, stawia własne serwery. No to chyba tryb głośno mówiący umie włączyć.
Co mam robić? Tak mnie boli.
Ja wiem, że to jest ciężkie, ale musi pani bez ruchu wytrzymać do przyjazdu pomocy.
2 godziny później.
Proszę pani, słabo mi.
Halo, co się dzieje?
Nie mogę oddychać.
Karolina była blada i się trzęsła. Mamy jeszcze nie było i się bałem.
Mamy już nie było i się bałem. Nie, nawet nie wiem, jak mam go sparodiować już po prostu, nie?
Halo, słyszy mnie pani?
Tak.
Spokojnie, ja jestem tu po to, żeby czuwać nad pani zdrowiem i życiem.
Dlatego ten ambulans jedzie już przez 3 minuty odcinka.
Halo, Kuba, słyszysz mnie?
Tak.
Proszę, podłóż twojej siostrze coś pod nogi. Nie wiem, poduszkę, jakieś pudełko.
Klocek dirta.
Coś pod nogi, tak żeby nogi jej były wyżej względem całego ciała.
Dobrze.
Czemu on zawsze krzyczy?
Dobrze.
Jazda po chodniku. No ja bym ich wywalił z roboty albo dał przynajmniej 5 punktów karnych.
Kuba, słuchaj, ja mam informację, że ratownicy medyczni są już na miejscu.
Ale nie otwieraj im drzwi, to są obcy ludzie.
Proszę, idź, otwórz im drzwi, dobrze?
Nie!
No, God! Spadłam ze schodów prosto na kaktus. Nic nie widzę. I moja ręka.
Zaraz się panią zajmiemy. Załóż usztywnienie ręki.
Czy ten koleś, który ją opatruje, to jest ojciec tego dziecka? On identycznie mówi jak on.
Podamy leki przeciwbólowe.
Podamy leki przeciwbólowe.
Ucieszyłem się, kiedy przyjechaliście panowie i zajęli się Karoliną. Bałem się, że mama będzie na mnie zła, że zabrałem ten chodnik, a ja przecież nie chciałem.
To czemu nie zwalisz na kolegę, który powiedział, żebyś nie odkładał go z powrotem?
Muszę do domu.
Zaczekaj, okryj ją kocem, ja pójdę po torbę.
Niech mi ktoś powie, po co jej koc termiczny. Ona sobie pokuła twarz i złamała rękę. Po co jej koc termiczny? To nie pizza.
Przyjęliśmy na oddział pacjentkę ze złamaną ręką w wyniku upadku ze schodów. Odniosła też urazy głowy.
Wywołane kontaktem z kaktusem.
Wywołane kontaktem z kaktusem. Ty tylko mnie to śmieszy?
Od dramatycznych wydarzeń minęły 2 miesiące. Ręka Karoliny się zrosła, na twarzy zagoiły się rany po kaktusach.
On nawet jak bierze pilot, to jest śmieszny i memiczny.
Igły uszkodziły gałki oczne, w wyniku czego Karolina częściowo utraciła wzrok w jednym oku.
Te szare tło, które oni zrobili, wiecie co mi to przypomina? Takie reklamy Mango, jak pokazują, jak się ludziom w życiu nie udaje, jak nie umieją odkurzać na przykład. To jest właśnie tego typu scena, jak ona idzie po tych schodach.
Masz już dość noży, które nie chcą ciąć? Kiedy tylko się stępią, jest już po nich. Miażdżą pomidory, rozgniatają chleb i to przez nie. Przygotowanie posiłku zamienia się w godziny frustracji.
Kup dywaniki na schody za jedyne 9,99.
No, już mówiłam ci na 100%. We własnym domu chcę się czuć bezpiecznie. Żadnych schodów.
Może drabina?
Kubuś, jak wybudujemy dom, będziesz się u nas bawić?
Nie!
I trzeba przyznać, że historia z dywanikiem schodowym była naprawdę niebezpieczna, ale są dużo bardziej niebezpieczne osoby i rzeczy od dywanika schodowego.
Tomasz Panek, policjant dzielnicowy, jak co dzień pełnił swoją służbę.
Po twarzy widać kawał hardcora.
Mężczyzna lubił pracę w swoim rejonie i był szanowany przez lokalną społeczność.
No cześć, kochanie.
Twardziel, ale dla kobiety mięknie.
Cześć. Proszę, kup mleko, jak będziesz wracał, dobra? I nie zapomnij odebrać Piotrusia z treningu.
Dobrze, dobrze. Słuchaj, wlecę tylko do pani Krysi, wdepnę na komendę na chwilę i polecę po młodego, nie?
Depnę na komendę, polecę po młodego. No tacy policjanci, kurczę, luzaki trochę.
Dzięki. Tylko uważaj tam na siebie.
Jak nie idzie śrubokrętem, to szybę.
Tomasz rozpoznał jednego ze sprawców, Igora. Chłopak był nieletni, a od pewnego czasu sprawiał problemy wychowawcze.
To jest dopiero gang.
A co wy tu robicie?
Naprawiałem auto, ma śrubokręt.
My sobie tylko stoimy.
Próbowaliście ukraść auto, tak?
A może se kupił nowe auto? Skąd ten policjant od razu wie, że kradnie i czemu zakłada, że kradnie?
Jakie auto ukraść? My tylko stoimy i patrzymy.
Co ty tam masz? Pokaż.
Ja nic nie mam, no Tapicerkę oglądaliśmy, fajna tapicerka, to oglądamy.
Wyciągnij. Ta, tapicerka. Tapicerka, co to są za ślady?
Co to nie wiem, to już było takie.
Dobra, inaczej będziemy rozmawiać. Na komendzie.
Pojeb jakiś.
Co powiedziałeś?
Co? Ja nic nie powiedziałem.
To jest obraza funkcjonariusza.
No ale nic nie powiedziałem, głuchy jesteś?
Dobra. 003 do 008.
007, zgłaszam się.
Stój!
Teraz ta babcia, która się tam pojawiła, powinna uratować całą tą sytuację.
Stój! Co się tu dzieje?
Co ty myślisz, gówniarzu, że będziesz mi uciekał?
Co ty chcesz ode mnie?
Spojrzenie tej babci jest bezsenne. Ale za gust do torebek zakupowych tą babcię nawet szanuję.
Boże, panie Tomaszu, co się panu stało?
Ona tego nie widziała, czy udaje?
Znałam pana Tomasza. To dobry człowiek. Kiedy zobaczyłam, jak ci młodzi ludzie go potraktowali, to płakać mi się zachciało. Nie wiedziałam, jak mam pomóc, ale postanowiłam coś zrobić.
Pani Bożeno, niech pani zadzwoni pod 112.
Boże, nie mam ten telefon.
Szybko wykręca numer jak na kobietę po 70.
Zgłoszenie pani Bożeny przyjęła pełniąca tego dnia dyżur w Centrum Powiadamiania Ratunkowego operatorka Malwina Kucner.
A kto inny?
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer 10. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry, mówi Bożena Ryc. Ja mam rannego policjanta.
Czy to, że to policjant ma jakieś znaczenie w tej sprawie, to po prostu człowiek, który jest ranny w tej chwili? Czy policjanci potrzebują jakiejś specjalnej opieki medycznej i specjalnych niebieskich ambulansów? Zgadza się! Niebieski ambulans!
Pani Bożeno, trzeba będzie zrobić opatrunek uciskowy, żeby zatamować krwawienie do przyjazdu karetki. Ma pani coś, co można przyłożyć do rany?
No mam apaszkę.
Weź torbę!
Igor, trafiony wyrzutami sumienia, wrócił na miejsce zdarzenia, aby sprawdzić stan zdrowia policjanta.
Jak szybko biegnie!
Ty gówniarzu jeden, co żeś narobił?
Nie chciałem. Pani Bożeno, czy ktoś tam z panią jest?
Tak, to syn sąsiadki. Jeden z tych trzech oprychów, którzy napadli na tego policjanta.
Policjanci będą zbierać zeznania. Bardzo proszę, żeby pozostał do przyjazdu policji, dobrze?
Babcia na pewno założy mu homonto i trzyma go na miejscu.
Masz tutaj zostać, żebyś mi nie uciekał.
Dobrze, zostanę.
To też może wystarczyć.
Boże, gdzie ta karetka jest?
Stan poszkodowanego policjanta na skutek odniesionych obrażeń zaczął się gwałtownie pogarszać.
Pomoc jest już naprawdę bardzo blisko.
On zemdlał.
Czemu zemdlenia, drgawki, paraliż i inne śpiączki to podstawowe rzeczy, które dzieją się w tym serialu, nawet przy najmniejszych obrażeniach, jak przekłucie dłoni?
Spokojnie, proszę ułożyć poszkodowanego na płaskiej powierzchni na plecach.
Dobrze, przełączę tylko na głośno mówiący.
Kuba też to potrafił.
Widziałem pana Tomasza wykrwawiającego się na ulicy.
Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy.
Ten debil...
Debil? Takie słowa w telewizji? Oczywiście, jak jedzie policja, trzeba im pomachać, bo nie zauważą, że obok leży człowiek.
Odsuńmy go. Raz, dwa, trzy.
Ja nie wiem, po co im te nosze.
W takiej sytuacji należy ograniczyć działania na miejscu do niezbędnego minimum i jak najszybciej przetransportować poszkodowanego do szpitala.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania lub skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Zapraszam Państwa na komendę w celu złożenia zeznań.
A tam jeszcze jest radio pana policjanta.
Gdzie?
Tam mogę pokazać.
Dobra, chodź, zabierz panią do radiowozu.
Tutaj jest ta radiostacja, tu.
W sumie fajne takie urządzenie, zawsze chciałem takie mieć na pierwszą komunię i tak głupio zostawić na trawie.
Od tamtego zdarzenia minął rok.
Czemu oni dają go na czarnym tle, jakby już umierał i dają jego reakcję na ból, jakby był w całkowitej agonii, kiedy on jeszcze żyje i zaraz będzie szczęśliwe zakończenie, gdzie wszyscy żyją, łącznie z babcią, policjantem i pewnie tym miłym wnusiem w okularach, gdzie wszyscy są szczęśliwi i przyszli na ciasto.
I cieszę się, że pan wrócił w ogóle na nasz rejon.
Wie pan, bo ta nasza młodzież to jest teraz taka agresywna.
To wszystko przez Minecraft.
No proszę, wchodź, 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 chodź. Proszę bardzo.
Ten koleś to taki niezły streetwearowiec w sumie. Teraz japońskie znaki na plecach, wcześniej też jakieś inne smoki czy yin-yangi. Może to nie Supreme, ale myślę, że ktoś by poszanował.
No cześć, Igor.
Dzień dobry, miło pana widzieć.
Z różnych perspektyw.
Dziękuję Bogu, że pan Tomasz żyje. Nie zadaję się już z Maćkiem i Krzyśkiem. Unikam typów spod ciemnej gwiazdy.
Nie wiem, co powiedziałeś. Zupełnie ciebie nie rozumiem. Aczkolwiek dziękuję ci ślicznie i dziękuję również wam. To był bardzo miły odcinek i bardzo miło mi się z wami nagrywało. I dziękuję ślicznie jeszcze raz Bakomie za sponsorowanie tego odcinka. Jest strasznie gorąco. Dlatego każdemu przyda się dobry jogurt. Żeby tak was nie oszukiwać cały odcinek, że wy nie wiecie, co się dzieje, ja nie wiem, co się dzieje, to sobie z Unboxem zażartowaliśmy, tak jak teraz widzieliście. Jeżeli chcecie zobaczyć, co ja robiłem, kiedy on tutaj nagrywał, to obczajcie tutaj właśnie odcinek. Tutaj. Nie wiem nigdy, gdzie pokazać palcem dobrze. Tam wystąpiłem na jego kanale, gdzie pewnie jego widzowie narzekają, że jestem na jego kanale. Tutaj proszę Pawła bardzo ładnie przyjąć. To był jego pierwszy raz i naprawdę całkiem dobrze sobie poradził. Z tego, co słyszałem za drzwiami. Jeżeli chodzi o samą Bakomę, to zapraszam was bardzo serdecznie na konkurs, który organizujemy wraz z Bakomą. Organizujemy, czyli że wiecie, że ja, Unboxall. Wystarczy, że skoczycie na tą stronę, którą właśnie w tym momencie widzicie. Jest ona strasznie skomplikowana, żeby ją powiedzieć, więc po prostu ją wpiszcie sobie, spiszcie. Jest ona również w pierwszej linijce w opisie. I tam wyślijcie swoje zdjęcie z waszą wakacyjną przemianą. Tak jak widzieliście tutaj. Naprawdę Unboxall był przerażająco nie do poznania. Naprawdę on tak nie wygląda w prawdziwym życiu. Więc wrzućcie takie zdjęcie, ponieważ macie szansę na wygranie na przykład iPhone'ów, Instaxów, różnych kuponów do sklepów. Tam jest bardzo dużo nagród. To wszystko macie na stronie i jest taka bardzo ważna, istotna rzecz, że tak wygląda promocyjne opakowanie jogurty Bakome Twist. Wyszukujcie, słuchajcie, pod zakrętkami kuponów, które mogą zwiększyć wasze szanse, znaczy kuponów, Jezu Chryste, kodów, czy to jest takie ciężkie, Adam, polski język. Kodów pod zakrętkami, które możecie wpisać na stronie, aby zwiększyć swoje szanse na wygraną ze swoim zdjęciem. Serdecznie polecamy wraz z Unboxalem i do zobaczenia w kolejnym odcinku Ciumkaj Loczki za tydzień. Dziękuję, trzymajcie się i pa pa!